Miś Endo nie jest podobny do innych misiów. Nie ma popsutych zębów od słodyczy. I nie lubi leniuchować. Wstaje i od razu wyrusza na spotkanie przygód. Szamanka mówi mu o pięknej królewnie uwięzionej przez pirata. Miś walczy z piratem. Królewna mdleje. Miś wygrywa. I tak cały Boży dzień. By mieć siły, miś Endo <laughs> zjada smaczne posiłki. A wieczorem miś Endo zasypia bez liczenia baranów. <laughs>